To już chyba koniec Putina. W Rosji trwa właśnie wojna domowa. Rozpoczęła się wczoraj, kiedy szef grupy Wagnera, Prigożin, wycofał swoich najemników z ukraińskiego frontu i postanowił iść w stronę Moskwy. Zajął już dwa miasta, Rostów i Woromierz, to tylko 500 kilometrów od stolicy Rosji, z której oczywiście Władimir Putin uciekł już do jednego ze swoich bunkrów. Między szefem grupy Wagnera a kierownictwem rosyjskiego wojska Gerasimowiczem i Szojgu od dawna panował konflikt. Tym razem Prigożin oskarżył rosyjskie dowództwo o to, że zaatakowało jego najemników. Pod takim właśnie pretekstem, nie wiem, czy jest on prawdziwy, czy nie, zmierza on na Moskwę po to, żeby przejąć tam władzę. Kolejni ludzie przyłączają się do grupy Wagnera, zarówno z rosyjskiej armii, jak i z otoczenia Putina. Jeśli do Prigożyna przyłączy się odpowiednio duża ilość osób, przejmie on władzę w Rosji. Ukraina nie mogła wymarzyć sobie lepszego scenariusza. Konflikt wewnętrzny w Moskwie pozwoli Ukraińcom na odzyskiwanie swojego terytorium. Czy warto kibicować Wagnerowcom? Pamiętajmy, że Prigożyn to chyba jeszcze większy skurwiel niż Putin. To już chyba koniec.